Jeśli masz skórę atopową, to na pewno zauważyłeś, że jej stan pogarsza się w okresie jesienno-zimowym. Zastanawiałeś się, dlaczego tak jest? Pierwsza przyczyna to suche powietrze. Zimą wilgotność znacząco spada, przez co skóra szybciej traci wodę. Zaczynamy również ogrzewać nasze mieszkania, a suche, ciepłe powietrze dodatkowo podrażnia już przesuszoną skórę. Przez to, że dni są coraz krótsze i chłodniejsze, coraz więcej czasu spędzamy w domu, w mieszkaniu, gdzie jesteśmy bardziej narażeni na działanie czynników alergennych, takich jak stocza kurzu, pleśń czy grzyby. Zaczynamy nosić cieplejszą odzież typu swetry czy rajstopy, przez co bardzo często nasza skóra zaczyna się pocić, a pocenie jest jednym z czynników zaostrzających objawy A Z S. Mamy coraz mniej słońca, a małe dawki promieniowania U V działają korzystnie na skórę, działają przeciwzapalnie. Co zrobić, żeby skóra w tym trudnym jesienno-zimowym okresie była w jak najlepszej kondycji? Starajcie się wybierać produkty z bogatym składem. Przede wszystkim zwróćcie uwagę, czy w składzie znajdują się ceramidy, które są naturalnym budulcem naskórka i w okresie jesienno-zimowym jest ich po prostu mniej, dlatego musimy ich dostarczać z zewnątrz. Warto również zadbać o odpowiednie oczyszczenie i nawilżenie powietrza w mieszkaniu. Jeśli też macie problemy z suchą, e, atopową skórą, bądź znacie kogoś, kto takie problemy ma, udostępnijcie mu ten filmik.